Dzień dobry.
Fentanyl.
Eee, ciekawe. O rany, co pan? Panie! Cholipka. Panie! Panie, zatrzymaj się pan! Ja jestem gliniarzem przecież! Pro, proszę się do mnie nie zbliżać! Pan potrze- potrzebuje pan pomocy chyba. Eee, s- jak się pan nazywa? Gaz? Dobra, pan, pan tu poczeka, bo potrzebny jest le doktor, jakiś specjalista chyba. Jakie he... A, pan się nie odsunie. Proszę pana, bo będę musiał pana zatrzymać. Proszę mnie nie prowokować.
Dziadu, co ty odpierdalasz?
Pan go zna?
To mój dziadek.
O rany, co, co z dziadkiem?
Dziadek chory jest.
A,
Fentanyl.
Dziadek jest poważnie chory.
Fentanyl. Fentanyl.
potrze- potrzebny lekarz.
Fentanyl.
Dziadziuś, to ja. Uspokój się. Wszystko dobrze.
I jak można pomóc panu?
Wnuczek, wnuczek. Dziadkowi przejdzie, to jest chwilowe opętanie.
Opętanie?
Tak, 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 to egzorcysty już trzeba.
Wydaje mi się, że to dziadek musiał
Wydaje jakieś dziwne dźwięki.
psycho.
No lekko mu się popuściło, ale to spokojnie, on nosi pampersy.
A jednak starość nie radość, jak to mówią. Eee, nie stanie mu się krzywda?
Nie, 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 on, on tak lubi.
Dziadziusiu, dziadziusiu, jak coś przyjdzie, to powie. Zaraz pokaż. Ko kole.
E, proszę na mnie nie szczekać, nie jestem psem. <laughs>
Jezu.
Policja, policja, policja,
Co, co pan mówi? Policja?
policja,
<laughs>
Dobra, dziadziuś, trzymaj.
Wsadź mu w dupę, on lubi.
Nie, nie.
Dziadek, w dupę tą kolę. Tak, dziadziuś? W dupkę? No to widzisz, daj tą kolę.
Debile. Nie, co to się...
Wsadź mu w dupę. No wsadź, nie bój się.
Proszę pana,
Pan poczeka, bo wsadzanie jest, trwa.
to już wychodzi pana. Szpitala. Wychodzi już ze szpitala. A co tutaj mamy za przypadek?
E, tego, poszkodowany dźgnięty nożem w okolicy ręki.
Czyli policjant.
E, dzień dobry.
Policjant jest łysy, łysy pan jest.
E, tak, e, tak, tak mi wypadły włosy.
Raz, raz.
Kumam, kumam.
Halo! Nie zostawiajcie mnie tutaj.
Ja, no.
Proszę, mówiłem już panu, że nie jestem psem.
Na pana miejscu pana policjanta przeszukałbym, czy ma więcej środków psychoaktywnych.
Dobry pomysł.
Już uciekł, tylko co słyszał o tym.
Ta, ta, ta mój przyjaciel umiera. Puśćcie mnie do licha.
Kurwa, Galareta, co się dzieje?
Puśćcie mnie, mój przyjaciel.
No wchódź.
Gdzie jest, gdzie jest pan? Pan Górski.
No wchódź.
O, gdzie ty wchodzisz?
Gdzie jest pan?
Jaki Górski?
Wszystko z nim dobrze?
Panie Galareto, jak on ma na imię?
Pan Górski, Górski, Jarosław.
Imię.
Jarosław. Zlituj się, panie, nad jego losem. Jest jeszcze młody.
Już nie bardzo, Galareta.
Nie idzie pan w stronę światła?
Nie idę, Galareta, nie idę.
Bardzo dobrze. Dorwiemy go, dorwiemy.
Tak, dorwiemy skurwysyna.
To dla pana kwiatuszki.
Dziękuję, Galareta, no. Dawno nie dostałem takich kwiatków.
Ja położę.
Nie doszło do uszkodzenia żadnych organów wewnętrznych, to jest najważniejsze. Rana nie jest jakaś duża.
G dwadzieścia w płycie było.
Dobra.
Cholera. Dzień dobry. Czy pana co to znaczy G dwadzieścia? To dobrze czy źle?
G dwadzieścia to jest taka grupa dwudziestu najbardziej rozwiniętych państw świata. Kojarzy pan?
Niekoniecznie.
Polska należy też do takich państw z grupy G dwadzieścia.
To czemu popadają panu funkcjonariuszowi jakieś państwa dożylnie?
A to nie wiem, to chyba chodziło o G dwadzieścia, może chodziło o wenflon, średnica G dwadzieścia. Nazwa.
A, dobrze.
Tak zwany różowy. To może o to chodziło, ale wydaje mi się, że raczej o to pierwsze.
No dzi- dziwnie te metody dzisiaj są tej medycyny.
No właśnie, wszystko idzie do przodu.
Rozumiem. I kiedyś to, to rutinoskorbin się połykało i wszyscy żyli.
No
Marcelku, mój kochany, weź mi podaj strzykawkę z lidokainą.
Bum, bum.
Dobrze.
O rany, y, pana, proszę stąd odejść y, z tym ogniem. Ja pana przeszukam, przesz przeszukam pana, przeszukam.
Tylko przeszukać wcześniej. Jakiś się kliknie. Psychoaktywna przy sobie.
Dzień dobry, panie Galareta.
Możesz pisać myślnik. A jaki, w jakiej jest pacjent swoim zdaniem w ocenie psychoruchowej?
Nie wiem, z Górskim chyba, no. Panie Galareto, potrzebuje pan jakichś leków? Bo tam widziałem, że pan taki roztrzęsiony był.
Dobra, podałem już, nie?
Medyczną marihuanę ma pan może?
Nie mam.
A tu masz kartę M C R, więc...
Weź zobacz, czy dobrze wypisana, żeby nie było.
Będę mógł go odwiedzać?
Tak, będziesz mógł go odwiedzać.
To ja pojadę po owoce jakieś.
O, Janusz, jesteś.
O kurwa.
Całe szczęście.
Ważne, że pan jest.
Dziękuję, Janusz, naprawdę. O Jezu.
Yy,
Sko- skołowany jestem trochę.
Kiedy ostatnio piłeś?
A alkohol?
Nie, nie, nie.
A, no to Galareta nie słuchaj.
Dobrze.
To piłem to tak półtora godziny temu.
Dobra, i tak podam ringera.
Już mogę słuchać?
Ale co pan pił półtorej godziny temu?
Tak. A no. Whiskacza takiego.
Czyli Szokoda Jabol, tak? Dobra, czaję.
Szklaneczkę taką, no żeby posączyć w ustach. Jacka Danielsa z lodem, no. Tak, dlatego miałeś nie słyszeć.
Eee, ja ten, bo ja biorę sobie pana, pana zdanie zawsze do serca i zapisuję niektóre ważne treści.
Jasne, jasne.
Ta szklanka była z czym? Eee, z lodem? Czy...
Jack Daniels z lodem.
Dobra. W pracy mniej więcej po której godzinie?
Przed pracą.
Prze przed, dobrze.
Janusz, dwieście pięćdziesiąt mililitrów wiśniowej wódki smakowej.
To ja spróbuję coś załatwić na następny raz.
Jasne, Janusz, odwiedzaj mnie tu. Będę tu musiał trochę poleżeć.
Pewnie, pewnie.
Ale jak wyjdę, to schwytamy tych, tych bandytów.
Złapiemy, złapiemy, tak. To dobrze, to pan potrzebuje spokoju, tak?
No Janusz, chyba się drzemnę.
Coś pan potrzebuje jeszcze?
Alkohol. Żeby uśmierzył mój ból.
Eee, chwileczkę. Chodźmy. Ech. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie, gdzie pan leży? Tutaj górski, górski, górski. A, a, a. Proszę pana.
Jeszcze się wywrócisz, Galareta, spokojnie. Nie biegaj.
Janusz, tutaj, tutaj.
Gdzie?
Kubeczka, to kubeczka.
Do kubeczka nalać?
A co nalać do kubeczka?
Herbaty.
Lekarstwo.
A czy herbata jest z prądem, czy zwykła?
Pomidor. Przepraszam. Przepraszam. Ja muszę.
Już panu lepiej?
Janusz, już mi lepiej.
Dobrze.
Dziękuję ci, Janusz.
Dobrze, proszę pana, to...
Dziękuję ci.
Do wszystkiego dobrego i widzimy się niedługo.
Pewnie, Janusz, przy, przy, przyjdź do mnie jutro.
Tak jest.
Wszystkiego dobrego.
Ale pan dzisiaj jeszcze wyjdzie ze szpitala.
A nie mogę tu przenocować. Nie chcę się tą komunikacją miejską na Targówek wracać.